Dobry wieczór Państwu, Kamil Krupa. Witam i zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego.
Na materacu przy ścianie leżały trzy osoby, kobieta i dwójka dzieci.
Świadkowie zeznają w głośnej sprawie morderstwa dwójki dzieci.
Fakt, że takie kolosy powstaną, no, będzie miał różnego rodzaju konsekwencje.
Za i przeciw lokalizacji farmy wiatrowej w Głogówku.
Tutaj jest bardzo duże nasilenie tych nielegalnych wysypisk śmieci, różnych koszowisk.
Akcja sprzątania w kędzierzyńsko-kozielskich lasach. Kolejna odsłona procesu o dzieciobójstwo w Czarnowąsach. Dziś zeznawała policjantka, która interweniowała w domu oskarżonej Krystyny Esz. Kobieta odpowiada za morderstwo dwójki swoich kilkuletnich dzieci. Dzisiejszym zeznaniom przysłuchiwał się Wojciech Bularz.
Koniec sierpnia ubiegłego roku. Krystyna Esz zabarykadowała się w mieszkaniu ze swoimi dziećmi. Na miejscu już byli dziadkowie. Tak wspomina sytuację policjantka, która weszła do mieszkania.
Na materacu przy ścianie leżały trzy osoby, kobieta i dwójka dzieci.
To była Krystyna Esz, czteroletnia Natalka oraz trzyletni Gabryś.
Wszyscy byli przykryci kocem. Widać tylko było ich ciała, od przedramion w górę, na szyi widać rany cięte.
Kobieta po nocy spędzonej w szpitalu usłyszała zarzut zabójstwa swoich dzieci. Najpierw przyznała się do winy. Przed sądem zmieniła wyjaśnienia, tłumacząc, że nie pamięta całego zajścia. Wcześniej przed prokuratorem tłumaczyła, że relacje z ojcem dzieci nie układały się dobrze. Dziś potwierdziła to pracownica Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Opolu.
No te kłótnie były różnej natury, nawet pamiętam, pan Tomasz miał na przykład pretensje e, czy takie żale o to, że e, pani Krystyna za, za mało dba o dom i o niego jako o partnera. Z kolei pani Krystyna e, do pana Tomasza o to, że e, zbyt mało czasu poświęca jej e, jako kobiecie, jako e, partnerce.
Z zeznań wynika, że para rozstawała się wcześniej, a Krystyna Esz doprowadziła do założenia swojemu partnerowi niebieskiej karty i zamierzała się wyprowadzić. Można powiedzieć, że proces jest na półmetku, ponieważ nie przesłuchano jeszcze większości świadków, w tym na przykład biegłych. Także obrona ma w zanadrzu jeszcze kilka wniosków dowodowych. Wyrok może zapaść nawet w przyszłym roku. Krystynie Esz grozi nawet dożywocie. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Czy na terenie gminy Głogówek pojawi się las wiatraków? Farmę wiatrową chce budować jedna z prywatnych firm. Decyzja będzie należeć do Rady Miejskiej. Mieszkańcy są w sprawie budowy podzieleni.
No i tu widzimy jeszcze więcej tych fioletowych punktów, wokół których działa turbina.
Inwestor ma konkretny plan i przesłał do gminy wniosek o budowę farmy wiatrowej. Jak przekazał, chodzi o budowę trzydziestu ośmiu wiatraków o mocy cztery i pół megawata i wysokości każdy sto dwadzieścia sześć metrów. Te plany nie wszystkim się podobają.
Nie mówi się o tych negatywnych wpływach, o tym, y, tych farm wiatrowych, a ich jest szereg. To jest od dźwięków, infradźwięków, aż po utratę nieruchomości, wartości nieruchomości. I o tym ludzie nie wiedzą, o tym trzeba mówić i my jako stowarzyszenie idziemy wkrótce do ludzi z, z, po prostu z takimi spotkaniami.
Inwestor przekonuje, że prawidłowo zainstalowane farmy wiatrowe nie mają wpływu na zdrowie, a i przedstawia dowód w postaci Danii, gdzie średnia długość życia ma być dłuższa o pięć lat niż w Polsce. Inwestor odniósł się też do argumentu o spadku wartości nieruchomości.
W początkowym etapie rozwoju energetyki wiatrowej w niektórych rejonach rzeczywiście były zauważalne niewielkie spadki cen nieruchomości, ale w etapie późniejszym, gdzie tych wiatraków już było sporo i gdzie ludzie już po prostu wiedzieli, czym są wiatraki, takie spadki już cen nieruchomości nie następują.
Ale kontrowersji w kwestii budowy wiatraków jest więcej.
Gmina Głogówek jest bardzo urokliwa i, i fakt, że takie kolosy powstaną, no, będzie miał różnego rodzaju konsekwencje. Nie tylko te korzyści związane z jakimś, jakimś dodatkiem do budżetu gminy, y, związane właśnie z, z tą inwestycją, ale też no, pewne konsekwencje, zmianę krajobrazu na całe dziesięciolecia.
A mieszkańcy są w sprawie podzieleni.
Uważam, że jeżeli coś takiego robią, to niech robią. Ja uważam, że powinni iść z, z czasem.
Sądzę, że to jest z jednej strony pożyteczne, ale z drugiej strony też wpływa na przykład na zdrowie ludzi.
Że szkoda krajobrazu?
No raczej tak, raczej tak. No co, wyjdziemy, będziemy patrzeć na wiatraki?
Żeby inwestycja powstała, muszą się na nią zgodzić radni. I to na ich racjonalną ocenę liczą władze gminy.
Ze strony urzędu staramy się nie wchodzić ani w dyskusje ideologiczne, ani w dyskusje natury biznesowej. No liczymy tutaj na to, że radni zajmą stanowisko racjonalne i zbieżne z oczekiwaniami mieszkańców.
Dokumenty złożone przez inwestora są dostępne dla wszystkich mieszkańców w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Głogówek. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Z Głogówka przenosimy się do Prudnika, gdzie radni chcą powrotu do miasta wojska. Proponują sformowanie trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty w strukturze siedemnastej Opolskiej Brygady Obrony Terytorialnej. W tej sprawie uchwały podjęły zarówno Rada Powiatu, jak i gmina Prudnik. Garnizon w mieście został zlikwidowany w połowie lat dziewięćdziesiątych, ale pamięć o tradycjach wojskowych jest w mieście żywa.
Ponowna obecność wojska w Prudniku jest ze wszech miar bardzo pożądana. Rodziny wojskowych zasilały demograficznie miasto Prudnik, płaciły tu podatki. Elementy dodatkowe to możliwość rozwoju naszych instytucji współpracujących z wojskiem. Myślę tu o kształceniu w zakresie bezpieczeństwa. Mamy klasy mundurowe w Zespole Szkół Rolniczych. Dodatkowy element zagospodarowania obiektu przy ulicy Podgórnej, gdzie Ulokowanie tam wojska, Wojsk Obrony Terytorialnej jest na pewno jednym z elementów kluczowych i optymalnych dla tego budynku.
Jeżeli będzie wola obrony, Ministerstwa Obrony Narodowej, aby ten batalion w Prudniku powstał, to pewnie powstanie. Jeżeli chodzi o warunki techniczne, jesteśmy najlepsi, złożyliśmy najlepszą ofertę, jesteśmy najlepiej przygotowani. Chodzi o to, żeby tutaj zasięgiem ten W O T, ten batalion obsługiwał również powiat głubczycki, powiat nyski, powiat kędzierzyńsko-kozielski, krapkowicki i oczywiście prudnicki. Pokazuje, że Prudnik jest najlepiej ulokowany.
To jest czynnik miastotwórczy, tak jak każda firma. To jest czynnik, który spowoduje rozwój usług, to jest czynnik, który spowoduje, że w naszych szkołach będzie więcej dzieci i przede wszystkim to, na co liczymy na przyszłość, bezpieczeństwo. Właśnie w takich sytuacjach jak powódź, bezpieczeństwo w takich sytuacjach kryzysowych, których nie jesteśmy w stanie dzisiaj przewidzieć.
Nadleśnictwo Kędzierzyn postanowiło walczyć z procederem tworzenia koczowisk na terenach leśnych. Najczęściej są miejscem libacji alkoholowych, a później zamieniają się w wysypiska śmieci. Leśnicy w zwalczaniu procederu o pomoc proszą mieszkańców. Jakub Słupecki.
Utrudniają życie nie tylko pracownikom lasów państwowych, ale również okolicznym mieszkańcom. Amatorzy spożywania wysokoprocentowych trunków pod chmurką to istna plaga. Od poniedziałku pracownikom Nadleśnictwa Kędzierzyn udało się zlokalizować osiem koczowisk służących jako miejsca do imprezowania.
Jest to generalnie bardzo duży problem ogólnie w skali lasów państwowych, ale też jest duży problem w naszym nadleśnictwie, jeszcze zwłaszcza, jeśli chodzi, zwłaszcza, że jest to przy aglomeracji. No i tutaj jest, tutaj jest bardzo duże nasilenie tych nielegalnych wysypisk śmieci, różnych koszowisk.
Zamówienie firmy sprzątającej, która poza butelkami musi zutylizować śmieci wielkogabarytowe, to dla nadleśnictwa duży koszt.
Nadleśnictwo rocznie około wydaje ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych właśnie na rzeczy związane z uprzątnięciem takich miejsc. I to są koszty, które no, można by przeznaczyć na coś innego, na ochronę przyrody. No niestety jest to też ochrona przyrody, wywożenie śmieci, ale szkoda, że to musimy robić.
Z podobnym problemem borykają się również pozostałe gospodarstwa leśne w naszym regionie. Przykładem jest Nadleśnictwo Opole, na którego terenie w zeszłym roku pracownicy odkryli ziemiankę wykopaną przez koczownika, który dotarł tu z okolic Paryża.
Ziemianka była na tyle duża, że budziło to nasz podziw nad ogromem pracy. I gdyby nie to, że osoba ta naściągała tam jeszcze mnóstwo śmieci, to w zasadzie nie byłoby żadnego problemu. Zawiadomiliśmy też o tym fakcie policję, która wspólnie z nami osobę tą wylegitymowała, sprawdziła, ponieważ ta osoba nie była nigdzie poszukiwana, nie miała nic na koncie, na swój minus, że tak powiem.
No to y, przystąpiliśmy tylko do tego, żeby tą ziemiankę zlikwidować i teren oczyścić.
Likwidacja koczowisk to nic innego jak porządkowanie lasu, a leśnicy proszą w tej sprawie o pomoc zwykłych mieszkańców.
Rzeczywiście ta współpraca z mieszkańcami jest bardzo dobra, mieszkańcy nam wskazują te tereny, przysyłają zdjęcia, a my staramy się sprzątać.
Jeśli ktoś podczas spaceru natrafi na takie miejsce, powinien niezwłocznie poinformować o nim leśników. Przydatne będzie również przesłanie zdjęcia koczowiska, aby strażnicy leśni mogli ocenić skalę problemu. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Wracamy do stolicy województwa. Uniwersytecki Szpital Kliniczny w Opolu otrzymał blisko osiemnaście milionów złotych dofinansowania z Agencji Badań Medycznych. Za te pieniądze zrealizuje projekt badawczy adresowany do pacjentów z miażdżycą. Skorzysta z niego tysiąc pięćset osób.
Nasz wniosek znalazł się na liście do dofinansowania na niebagatelnym miejscu, bo na drugim miejscu w całym kraju, uzyskując blisko osiemnaście milionów złotych dofinansowania. Dla naszego ośrodka, dla naszego szpitala jest to rzecz niezwykle ważna, dlatego że nie tak dawno, bo kilka lat temu nasz szpital został przekształcony z szpitala wojewódzkiego w szpital uniwersytecki, został przekazany do Uniwersytetu Opolskiego na potrzeby kształcenia kadr medycznych i nasz szpital stał się jednostką, która realizuje również ten obszar naukowo-badawczy.
Jeżeli połączymy taką interwencję profilaktyczną z interwencją diagnostyczną w celu wykrycia chorób, których potencjalnie, o których potencjalnie mogą występować, jest duże ryzyko, że występują, ale jeszcze nie dają objawów i nasi pacjenci o nich nie wiedzą, i odpowiednio wdrożyć leczenie, profilaktykę, że to pozwoli ograniczyć te powikłania i zmniejszyć, zmniejszyć śmiertelność w grupie pacjentów zagrożonych zawałem, udarem czy na przykład amputacją kończyny z powodu miażdżycy.
A o czym jeszcze dzisiaj powiemy?
Za milion siedemset dziesięć tysięcy złotych kupiliśmy tysiąc ton węgla.
Pieniądze na opał od wrocławskiej Caritas. Riffem Wraka to nazwa koncertu, który zorganizowano z myślą o Jacku Kasprzyku, opolskim radnym i społeczniku. Opolanin czeka w Niemczech na kosztowną operację, która może uratować go od raka trzustki. Charytatywne przedsięwzięcie zorganizowali przyjaciele.
Pomysł był kolegów Jacka muzyków. Oni się zadeklarowali, że chcą w ten sposób mu pomóc, że zagrają koncert charytatywny.
Chcieli pomóc Jackowi. To są koledzy Jacka z takiej grającej drużyny, znający, znający się od wielu lat, zresztą Jacek jest gitarzystą. I po prostu wszyscy skrzyknęli się z chęcią pomocy niesienia Jackowi. T S A w nowym wydaniu M N K W R, z Berny trzy tysiące i latające biustonosze.
To wydawało nam się naturalne. My Jacka znamy od, od stu lat. Razem graliśmy w zespole Złe Psy. Wcześniej mieliśmy zespół Sukuba, gdzie Jacek był gitarzystą. Ja grałem na bębnach. Współpracowaliśmy przez wiele, wiele lat.
w, w zespole T S A.
Mąż w tym momencie czuje się względnie dobrze, czeka na operację, która się odbędzie właściwie w czwartek. Przygotowany, więc zakwalifikowany, więc tylko się cieszymy i zbieramy pieniążki. To, ile on z serca przez tyle lat włożył od siebie w całe społeczeństwo, w wychowanie dzieci, w seniorów, to, to myślę, że się to teraz zwraca wszystko.
Powiedz mi, jak mam zacząć spokojnie żyć?
A w naszym serwisie przyszedł czas na informacje w skrócie. W zderzeniu ciężarówki z samochodem osobowym w Bąkowie na drodze krajowej numer jedenaście zginęły dwie osoby. Najbardziej prawdopodobny scenariusz wydarzeń zakłada, że kierowca samochodu osobowego zasnął za kierownicą. Podróżowało nim dwóch mężczyzn w wieku dwudziestu ośmiu i trzydziestu dwóch lat. Obaj zginęli na miejscu. Zatrzymano czterdziestosześciolatka podejrzewanego o posiadanie znacznych ilości narkotyków oraz uprawę konopi. Śledczy w miejscu jego zamieszkania znaleźli dwadzieścia cztery krzewy konopi, ponad kilogram marihuany, L S D, grzyby halucynogenne i środki psychotropowe. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany. Grozi mu dziesięć lat więzienia. Współpraca między innymi z dyrektorem szpitala, właścicielem winiarni i przedstawicielami wielu innych profesji. To zakłada projekt przeznaczony dla studentów Politechniki Opolskiej, którego edycja właśnie ruszyła. Dzięki niemu młodzi ludzie mają łatwiej po studiach wejść na rynek pracy.
Program mentoringowy Politechniki Opolskiej pod nazwą Mentor Mix to już jest nasza trzecia edycja na naszej uczelni. Program sam w sobie ma za, za założenie te, to, że nasi studenci współpracują z mentorami przez okres siedmiu do ośmiu miesięcy podczas sesji jeden na jeden. Są to spotkania, które pozwalają im pewnie wkroczyć na rynek pracy.
To jest współpraca w, tak naprawdę w, w układzie face to face, czyli mamy sesje mentoringowe. To jest w moim wolnym czasie realizowane. W trakcie tych, tych spotkań będziemy rozmawiać o celach zawodowych, o planach zawodowych.
Chciałbym się właśnie dostać do jed-, jednych z panów, z, którzy mają bardziej wykształcenie techniczne. Chciałbym się nauczyć różnych fajnych e, umiejętności e, miękkich, albo nawet i poznać rynek pracy z ich strony. Chciałbym po prostu właśnie wejść w taką więź, żeby po prostu e, się zintegrować e, z moim mentorem i żeby mnie nauczył kilka ważnych kompetencji.
Kolejna transza pomocy trafiła do mieszkańców gminy Lewin Brzeski. Wsparcie znów przekazało Caritas Archidiecezji Wrocławskiej. Wcześniej mieszkańcy otrzymali z organizacji osuszacze i sprzęt A G D. Teraz ruszyły dostawy węgla. Fabian Miszkiel.
W trakcie wrześniowej powodzi wieś Wronów, leżąca nieopodal Lewina Brzeskiego, znalazła się w całości pod wodą. Na parterze sięgała ona prawie sufitów. Mieszkańcy nie mieli szansy na uratowanie swojego dobytku. Teraz mieszkają u swoich rodzin albo w kontenerach, a w ich domach trwają intensywne prace remontowe.
Wszystko, podłogi, instalacja, wszystko, no wszystko do wymiany. Meble, nie meble, wszystko, wszystko poszło. Nie było szans. W ciągu piętnastu minut woda zalała wszystko tutaj i koniec. Nie wiem, czy do świąt się zdoła wszystko zrobić, czy, czy gdzieś co gdzie się wynosi na święta, trudno powiedzieć.
Z pomocą powodzianom po raz kolejny przychodzi Caritas Archidiecezji Wrocławskiej, która rozpoczęła przekazywanie węgla potrzebnego do ogrzania domów.
Zakup węgla za milion siedemset dziesięć tysięcy złotych. Kupiliśmy tysiąc ton węgla od naszej diecezji dla powodzian dotkniętych w Lewinie i w okolicy Lewina Brzeskiego.
Już noce są zimne, potrzeba tego węgla i dlatego cieszę się, że już dzisiaj ruszamy z tą pomocą dla potrzebujących.
Dzięki opałowi pracę uda się przyspieszyć.
Zniszczenia, wszystkie meble, wszystkie to sprzęt A G D to ludzie potracili. Węgiel przede wszystkim do osuszania, wiadoma sprawa, bo to, to jest właśnie najważniejsze.
Piec przestawiamy, podłączy się piec, podłogówkę się skończy i trzeba pomału grzać. Przecież na same osuszacze to ja nie wiem, czy by dalej wytrzymał człowiek. To jest bardzo dużo prądu ciągnie.
Lista potrzebujących jest długa, surowiec ma trafić na ponad sześćset posesji.
Ten węgiel trafi do wszystkich poszkodowanych, czyli każdy, kto miał dom lub mieszkanie zalane, te osoby otrzymają wsparcie w postaci tego węgla. Dzięki właśnie współpracy z gminą jest przygotowana lista tych osób poszkodowanych, to ci, którzy otrzymali te zasiłki ośmiotysięczne i oni ten opał otrzymają.
A Caritas Archidiecezji Wrocławskiej zapowiada dalszą pomoc powodzianom. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.
Pomóc będzie mógł każdy, bo jedenastego listopada w Stegu Arenie odbędzie się koncert charytatywny Opole dla Powodzian. Organizują go Stowarzyszenie Pogopole, Polski Czerwony Krzyż oraz Mosir Opole. Całość wpływów z biletów, zbiórek i licytacji zostanie przekazana na pomoc poszkodowanym przez żywioł.
Zapraszamy na koncert Opole dla Powodzian jedenastego listopada.
Chodzi tutaj głównie o to, żeby zjednoczyć Opolan, żeby wszyscy przyszli i poczuli się jako taka wspólnota, która zrzesza tą całą Opolszczyznę. W tym, w tym roku jakoś Opole samo udało się uratować, ale nasze województwo ucierpiało i trzeba po prostu solidarnie pomóc.
Teraz zaczyna się ta faza, która będzie najdłużej trwała i nie oszukujmy się, jest najbardziej kosztochłonna, czyli wszystkie remonty, czy w niektórych wypadkach nawet no, odbudowy. I tutaj chcemy te środki, które cały dochód, który pozyskamy zarówno z biletów, jak i ze wszystkich aukcji, ze zbiórki, zbiórki publicznej, która będzie prowadzona, Chcemy przeznaczyć na wszystkie programy związane z pomocą powodzianom tutaj na Opolszczyźnie.
W poniedziałek koncert ze Stowarzyszeniem Pogopole dla ofiar y, powodzian. Y, Wystąpią oprócz y, Czaje Baje y, Primal Minds, Fekali, Seed, y, Krem, Sztywny Pal Azji, no jest tego trochę, y, Latające Biustonosze, T S A.
Tym zaproszeniem kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Za chwilę na naszej antenie T V P trzy Opole w chmurze, wiadomości sportowe i prognoza pogody, a w wieczornym Kurierze Opolskim o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści pokażemy Państwu odrestaurowany pomnik Marii Konopnickiej. Serdecznie zapraszam, dobrego wieczoru, do zobaczenia.